Dasz.
Dobra, no hello, tutaj Purpos jest ze mną.
Dzingis, yo, siemanko.
<laughs> Dobra, witajcie serdecznie, jesteśmy, gdzie my jesteśmy? W kosmosie.
No na asteroidzie i teraz właśnie...
W kosmosie jesteśmy. Zobaczcie, jaki ten olbrzymi jest kosmos. A tam jest Ziemia, o tam, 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 tam.
Tak, ten punkcik taki o tutaj to jest Ziemia.
Tam Ziemia.
Dobra, ja się nie mogę doczekać, żebyś przeskoczyć na tą asteroidę.
Dobra, ja bierę rozpęda.
Nie musisz.
Lecę. Lecę.
No dobra.
Siema.
Jesteśmy na lodowej.
Zbity lód. Kto go bił?
O, ale to tylko z zewnątrz jest ten lód.
Tak?
No.
A, kurde, no faktycznie.
Gdzieś tu
Znowu nie wyłączyłem sobie. Czego mi znowu game moda załącza? Dobra, już nie mam.
generalnie poza tym, poza odcinkiem poczytaliśmy, że tutaj można jakieś fajne meteorytowe kamienie zdobyć. I są gdzieś wewnątrz tych meteorytów, tych asteroid.
Mhm.
Z tym, że ciekawe gdzie.
Chyba, że jak kopiesz dziurę, żebyś w kosmos nie wypadł.
No dlatego to właśnie patrz pod nogi.
Albo wypadnij w kosmos, zobaczymy, co się stanie.
Aha. Kamień meteorytowy!
No we.
Czekaj, nie no, czekaj, to nie to. To miał być jakiś materiał meteorytowy, coś takiego.
Boisz się? A to, tu nie ma wody. Nie bój się. Purpos, nie bój się, tu nie ma wody.
Aha, ha, ha, ha. No takie heheszki.
Na razie proszę.
Dobra.
No, o co ci chodzi?
Tutaj chyba nic nie ma, wiesz? To ja idę na kolejną asteroidę.
Ja kopię w dół, czekając na A to wszystko to kamień meteorytowy, coś my kopiemy.
Zobaczysz. Ale to takie, tak ruda meteorytowa ma.
Czekaj, mam coś. Jakieś inne, takie dziwne i dziwnie to inaczej wygląda. Oj, nie tak miało być.
Ty teraz jest pytanie, czy ja przeskoczę tam, czy nie?
Musi stać. Ja zabijesz się. Coś do góry uciekło. Kamień meteorytowy i kamień różny. Taki jeden ciemniejszy. I on do góry lata.
Tak, są trzy ten. Dobra, ja próbuję przeskoczyć tam. To jest bardzo ryzykowne, ale trudno się mówi, uhaha. Nie dolecę.
Bierę. Nie dałeś rady?
Nie. To przeskoczę po kolei takim parkurem trochę.
Ja się wkopuję.
Na co teraz tu przeskoczyć?
Ja się wkopuję coraz głębiej i głębiej.
Ty, bo naprawdę tutaj zginę. Dolecę? Dolecę czy nie dolecę? Dolecę czy nie dolecę? Dolecę czy nie dolecę? Dolecę czy nie dolecę? Dolecę, dolecę, dolecę. Doleciałem. Dobra. Ale to jest świetne. Powiem wam, że no pierwsza raz w tym kosmosie coś jest naprawdę świetnego.
Musimy zacząć budować tą stację kosmiczną. Co ci jest? Ła!
Spadam!
Nie drżyj się tak głośno.
No ale spadałem.
Krzycz po cichu.
Dobrze, będę krzyczał po cichu.
Dokładnie. Wiem jak to.
Masakra. No i cóżem ja uczynił? I jak ja mam teraz wrócić tam?
Nie wiem, ja tu się wkopałem.
No to ja też się wkopałem, wiesz? Ja to się ładnie wkopałem.
Ale ja się wkopałem w skałę.
O, cześć, coś wisi w powietrzu. Czyżby to był diament w powietrzu?
Bomba.
Nie, to
Rosjanie zapomnieli zabrać.
jest amelinium chyba.
No kurde, no ile mam tutaj jeszcze dziurę kopać?
<coughs> Tak, to jest amelinium.
Już jestem prawie, no.
No to ja już umarłem. Nie dolecę.
Jaką?
No fucking way.
O.
No fucking way. Nie doleciałem. Nie doleciałem! TP Dzingis. Przepraszam, że zcheatowałem, ale <laughs> musiałem to zrobić.
Jesteś już tu?
Tak.
Już jesteś, dobra. Tam jest dziura, chodź, jak chcesz, to możesz jeszcze raz wypaść.
Nie, dzięki, bo już i tak, wiesz co, dojście na te inne asteroidy to będzie naprawdę wyzwanie.
Nie ma tam nic ciekawego, to teraz ci powiem. Przekopałem się na samym dół, tak zresztą widzisz.
No trzeba iść do innych.
Chodząc pod górę, schodkami, tu stworzonymi przez Dżingisa, dżingisowymi schodami. No kurde, korzystaj z schodów, Dzingis, no. Zrobiłeś i nie umiesz skakać.
Gdzie tu dalej przeskoczyć? Na którą? Ja bym tam chciał, tamto skupisko zaliczyć jakoś. Wiem, no przecież ja jestem jednak oszołom, wiesz?
Co się stało, że ja tutaj nie mogę być? Wybudowałeś coś nad sobą.
Aha. Co? Nic nie budowałem.
Klocka mi postawiłeś.
Nic nie wybudowywałem.
No, z pewnością, właśnie widzę. Dziwnym trafem się zacząłem w łepetynę walić podczas skoku, nie?
Dobra, możesz się do mnie tepać jak coś niedługo, bo ja już jestem na kolejnych asteroidach. Wymyśliłem, jak to zrobić, żeby się
Co to jest? Co to tu lata takie?
Co? No żelazo.
To?
Jeżeli o tym samym mówimy.
Kosmiczne? Ruda żelaza, no.
Nie no, zwykła.
Nie kosmiczna?
Nie kosmiczna.
No i co, będziemy tak skakać po tych skałkach i co dalej?
No wiem, że gdzieś tutaj jest ruda meteorytowa.
Mhm. I co z niej się da zrobić?
Nie wiem, co się z niej da zrobić, ale... Czekaj, zaraz sprawdzę.
No właśnie, teraz to ty poszukaj.
Czekaj, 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 czekaj. Set item. O, dobra. I czekaj, tylko gdzie to teraz będzie? Będzie przy Galacticraft gdzieś. A gdzie tu jest Galacticraft? To nie, to nie, to nie. O, tu jest Galacticraft. Sztabka tytanu, odłamek tytanu, odłamek żelaza. Sztabka meteorytowego żelaza. I co można zrobić? Ło, wirujący dopalacz, meteorytowe żelazo, okulary sensoryczne, piec ark, manipulator płynów.
Dobra.
Człowieku, tu nie ma lipy. Ja chcę okulary sensoryczne.
A to żelazo zniszczyłeś właśnie? Bo może to to żelazo co jest.
Nie, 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 to wiem, widziałem, to takie jest ciemne, takie ciemne, takie.
Gdzieś to tutaj jest, na pewno, mówię ci. Chyba że my nie mamy jakiegoś moda.
No rozbiłem to żelazo, nic z niego chyba nie wypadło nawet.
<laughs> Czyżby kolejna nie, no a w ogóle pierwsze takie wyjście z mroku, tak, tam, no to tytuł mojej ulubionej kapeli płyty. Pierwsze wyjście z mroku było takie wow, ale teraz jest znowu nudno.
Nic tu nie ma.
No nic tu nie ma.
No i co my będziemy tu robić dalej?
Nie wiem, co my tu będziemy O, wyszedłem znowu na...
O, czekaj, nie, jest to żelazo. Czekaj, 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 czekaj. Podniosę je.
Co, masz rudę meteorytową?
I to... Nie, czekaj, to się nazywa ruda żelaza z Galactic Craft Planet. To może to o to chodzi.
No to nie, to nie to.
No jak to nie? Jak z Galactic Craft to nie jest normalna.
Ale ci mówię, że to nie to. Jest normalnie ruda meteorytowa, tak się nazywa.
No to, że człowiek coś znajdzie, to jak zwykle zawsze. No, nie to, nie to.
Pewnie, że nie.
To sobie pomaluj. Dobra kawa.
No powiem ci, że jestem lekko zawiedziony.
Że co? Przecież to miało być tak fajnie.
No.
Ekstra.
Nie no, pierwsze mówię, pierwsze takie wrażenie było epickie, ale...
No, pierwsze tak, ale dalej jest, no, jak jest. No i gdzie mam stąd sobie skoczyć?
Dobra, to ja idę przed siebie, po prostu idę sobie po asteroidach poskakać. I zobaczymy, jak daleko zajdę.
A jak żeś wyskoczył stąd, gdzie żeśmy stąd?
No, wpadłem na genialny pomysł, żeby przeskoczyć po prostu i w tym momencie postawić sobie, wiesz, pod sobą jakiegoś klocka, jak będę dolatywał do kolejnej asteroidy. If you know what I mean.
Można tak w powietrzu stawiać klocki tu? Nie.
No, na ścianie tej asteroidy następnej, nie?
No dobra, tam coś widzę, dobra, to ja sobie tam próbuję skoczyć. Najwyżej umrę jak zwykle, ale to tam będzie fajnie, śmiesznie.
Dobra, ja już jestem na kolejnej asteroidzie.
Du, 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 du.
Ciekawe, czy tu można coś znaleźć.
Lećmy, lećmy. Leć, Dżingisku. Do asteroidy kolejnej i ląduj. Bum, mam. Kamień meteorytowy, kamień meteorytowy, kamień meteorytowy. Jest fajnie.
Jak coś, to możesz się do mnie przetepać, bo jestem bardzo, bardzo, bardzo dalej.
O, lądownik widzę czyjś tam. Nie, ja sobie też poskaczę po swojemu, tylko nie wiem jeszcze dokąd.
To dobrze.
O, tam mogę. O, tam coś jest, tam coś jest.
Nie no dobra, no fajnie to wygląda, ale tak...
Doleć, doleć, proszę cię, doleć.
No kamienie sobie podstawiaj.
Leć, doleć. Ale czekaj, ja patrzę, czy dolecę. Dolecę, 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 dolecę. Idealnie!
Do lata.
A, to żelazo znalazłem znowu.
Ruda żelaza. To nie to.
Przerażające było na początku te meteoryty, że tam trzeba skakać po nich, ale teraz już jest jakieś takie...
Ej, bo ty umiesz parkurować, no i tyle, no dla mnie to.
Parkurować przy takim opadaniu to akurat moje umiejętności parkura coś.
No to jeszcze lepsze są, bo pewnie możesz sobie... Czekaj, tam jest coś, tam coś jest. Ja tam pójdę.
Ty też... O nie, to żelazo znowu.
Mam coś tam, coś tam mam, zaraz go nazbieram trochę sobie. No bieraj to.
Zaraz się zdenerwuję i odpalę sobie game moda. I przekopię je te wszystkie i zobaczymy, czy tam będzie coś takiego jak ruda meteorytowa.
No i co?
Poza tym, no nie wiem, no to jakoś chciałbyś okulary sensoryczne?
Potem co? A do czego one są potrzebne?
Nie mam bladego pojęcia, ty mnie pytasz?
No a kogo mam pytać? No w końcu ty je znalazłeś.
No, wyglądają jak okulary, tylko że jeszcze do tego trzeba mieć jakieś soczewki sensoryczne,
Mhm.
które nie wiem.
Ciekawe, co tam za ruda jest, o tam. Tam to mnie interesuje, wiecie?
No to...
Tutaj, o tamto, idę tam. Idę tam. Kurde. Te skoki są niesamowite tutaj.
No. Spróbować się zabić? W sensie skoczyć w tą przestrzeń? To na koniec odcinka spróbuję, co się wydarzy.
Na koniec odcinka, a później tak sobie najwyżej zobaczymy. Na razie chcę się dostać.
Tylko ustawię TP do ciebie, że tak powiem, żeby wiesz, w momencie, w którym zacznę umierać, to...
Chyba że umrzesz od razu, nie?
No nie, no chyba nie. Aż tak źle to nie powinno być.
Tam jest to. Tam teraz tą stronę trochę.
Jakaś większejsza asteroida mi się trafiła.
Ja mosta buduję w <laughs> kosmosie. Most w kosmosie, nieźle.
No, różne są zboczenia, nie?
Co to jest w ogóle za ruda właśnie? Tego różne zboczenia. To jest fajne.
No tak mi się powiedziało. Nie wiem, jakoś do mnie kompletnie nie dociera ten mod. Za każdym razem mam nadzieję, że...
Znaczy ja też właśnie o tym, co mówiłem, bo trochę jestem no, rozczarowany nim. Jak mam zejść tam?
O, the fuck. Kolejne żelazo. Żelaza to tutaj sporo.
To jest za daleko jeszcze jestem od tego?
<laughs>
Bez przesady, co?
Ciekawe, jakie tu są kordy. Na jakiej wysokości jesteśmy? No, na 71 jestem.
Mhm. No to dobrze chyba, nie?
To dosyć nisko, nie? No, biorąc pod uwagę, że jesteśmy w kosmosie.
Spodziewałem się, wiesz, co najmniej... Dobra, teraz spróbuję się wdrapać do góry.
To nie jest to nic tym dobrego. Nie mogę na tym kamieniu nic postawić. Dlaczego? Tu mogę. Dziwne. Teraz mogę? Ła! Czemu tak wysoko?
Znalazłem chyba jeszcze większą tą taką lodową.
Tak?
Też nie wiem, czy większą.
Nie wiem, co to za ruda. Nie mogę jej zlokalizować, tej rudy.
Gdzie ją widziałeś wcześniej?
Właśnie nie wiem, to wygląda tak jakby no ziemska ruda, nie? No zaraz ja tam skoczę. Uwaga, to jest ryzykowne, co ja chcę teraz zrobić, ale postaram się trafić.
A czego się nie robi dla widzów?
Jest, trafiłem. Aluminium, ale się kurde, no.
A ja skaczę po odłamkach.
A fe? To nic nie ma!
No nic tu nie ma, no! Asteroidy jak asteroidy, tylko gdzieś tu trzeba znaleźć tier czwarty.
To tutaj trzeba szukać?
No a gdzie? Nie mamy dalej możliwości polecenia.
No nie wiem właśnie. Naprawdę tu nic nie ma.
Pustynia nicości.
Tamtą stronę, zobaczcie, już jest prawie pusto. Pojedyncze klocuszki tylko.
Nie no, nigdy nie jest pusto. Jak będziesz wystarczająco długo szedł,
To gdzieś dojdę.
to gdzieś dojdziesz.
Dobra, uwaga, to ja robię teraz to, co jest u mnie w moim wydaniu bardzo karkołomne. Będę się starał przemieszczać pomiędzy klockami, wiecie? Skoczę do tamtego, czy spadnę? Ląduj, ląduj, dobrze. Dobry dzingis, dobry dzingis ląduje. Znowu jakieś żelazo. Tam jest jakiś obcięty ten asteroid? Jakby go ktoś siekierą ciachnął?
Wiesz, możliwe, że ci się nie doczytał, nie? To co, testujemy, co się stanie, jak spadnę?
Już teraz od razu czekaj, no daj poskakać.
No bo ale ja, no bo ja nie wiem, no co tu robić jeszcze, szczerze.
No miałeś szukać tego kamienia, no.
No szukam, no i co?
No i co? I znalazłeś?
Nie.
To szukaj dalej.
No ale to nudne jest.
No ja wiem, czekaj, dla mnie też.
Wow, ale trafiłem na wielkie, wielkie, wielkie takie asteroidy z tym, z lodem.
O, widzisz, znalazłeś coś.
Ła!
No, znalazłeś coś.
Uf. No powiedzmy.
A gdzie się podziały moje kilofy?
Możliwe, że tam przytrzymując coś schowałeś się do plecaka.
Całkiem możliwe. A plecak jest pod B.
Tak.
Mhm. Były, dobra. Już mam. No co dalej tu zrobić?
W którą tu stronę wyskoczyć sobie teraz?
No to żem poleciał.
Gdzie żeś poleciał?
Na dół.
I co, żyjesz?
TP Dzingis. Zaraz zobaczymy, co się wydarzy.
No ja tu stoję, no.
Jestem na minusie. Jestem na minus 30, minus 40, minus 50, minus 60.
A żyjesz?
No żyję. <laughs> Minus 100. <laughs> I spadam dalej w dół. A, dobra, jest, zaczęło mnie bić na minus 100.
Ciekawe.
A, świetnie, to żeś...
Zabiło cię? Nie jesteś już.
Tepnąłem się do ciebie.
No, klocek niżej jesteś pode mną. To ja ten most wybudowałem, tam masz aluminium.
No, a tam masz przed sobą... O, jakaś taka właśnie śmiechowa ta ściana, nie?
No obcięta, nie?
Dobra, to ja przeparkuruję tam na szybciorca.
Chyba musisz te dzingis, tak? No. Dobrze, ja tu ciągle stoję.
Mhm. Dobra. Gdzie tu teraz? Teraz tutaj. Tam powinienem dolecieć. Kurde, ledwo, ledwo i się nie uda mi się. Jest, udało się. Uff.
No widziałem cię.
Dobra.
Ja to taką asekuracją jestem dla niego. Ja się nie tepaj w tym momencie, bo akurat skoczyłem sobie.
No spokojnie. Nie, powiem ci, że...
No bez rewelacji, no.
No kolejne zresztą bez rewelacji.
A może ta stacja kosmiczna, którą można zbudować, coś niesie ciekawego.
No to trzeba będzie ją zrobić w końcu. Chociaż no nie wiem, no. <laughs> No przepraszamy, że tak marudzimy, ale tu po prostu jest no nudno.
Nudno. <laughs> Zgadali się w tym samym czasie. No tu jest nudno. Gdzie jesteś?
No już daleko, daleko z przodu.
Dobra, to mogę się tepnąć?
Teraz.
No jestem.
Już za tą asteroidą, do której tam dążyłeś.
No już nie widzę, że jesteś już za nią.
Nie udało mi się, nie doskoczyłem.
Ale tam wylądujesz niżej na czymś, widzę cię.
No nie wiem, ja bym kończył w tym miejscu te.
Nie wiem. No więc, moi drodzy, poprosimy was jakieś pomysły, no bo ja nie wiem już, co tu robić, no.
Jeżeli coś jest... Jeżeli jest coś, co do roboty tutaj na tych asteroidach, to napiszcie nam w komentarzu, proszę, bo... Jest! Znalazłem!
Co znalazłeś? Czekaj, idę. No. Klocek.
<clears throat> No coś innego, tak?
To co innego.
Ruda ilmenitu.
O, jakaś inna ruda.
Ruda tańczy jak szalona. Mhm. Dobra, jestem. Ruda i odłamek, nie, to jest odłamek tytanu. Dobra, sprawdźmy, co można z tytanu zrobić.
Połamałeś tytan?
Chyba tak. Czekaj, idziemy, tu mamy tego Galacticrafta. Dobra, mamy odłamek tytanu. Jego można przepalić na sztabkę tytanu. Dobrze. A co ze sztabki tytanu? Ze sztabki tytanu możemy zrobić skompresowany tytan, a ze skompresowanego tytanu możemy zrobić tytanowy napierśnik i tytanowy generalnie miecz, który zadaje takie same obrażenia jak diamentowy.
Tylko pewnie ma większą wytrzymałość.
Pewnie tak.
Bo jest z tytanu. No dobra, no trudno.
Żal.
Trudno, no to no.
Żal.
Jednak Ziemia jest najciekawsza, ja wam powiem.
Żal.pl. Wiesz co, na razie no najciekawsza to była cukierkowa kraina.
No tak, ale Ziemia jest w porównaniu z tymi wszystkimi rzeczami jest bardzo fajna.
Dzięki serdeczne za oglądanie. Mamy nadzieję, że nam coś podpowiecie.
Ja nie chcę do kosmosu.
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę, więc my się tu nie bawiliśmy dobrze.
Nie, tutaj akurat było bardzo nudno.
Dokładnie.
Wydaje mi się, że wam również, bo ja nie wiem, co tu robić, co tu budować. Nie wiem, mi się wydaje, że musimy zebrać materiał na tą stację kosmiczną i polecieć ją zacząć budować. To będzie coś ciekawego.
Tak, dokładnie.
Zbudujemy ją w kształcie... Nie powiem czego. <laughs>
No cóż.
Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Na razie trzymajcie się, cześć, yo!
Cześć, hej, hej.